Pani poseł, co znaczy prezydencja w Radzie Unii Europejskiej dla Polski?
Nie chciałabym używać wielkich słów, bo dla mnie prezydencja to przede wszystkim czas radości i czas dumy, mojej dumy, Polki. Ale mówiąc o prezydencji, należy mieć refleksję sprzed nawet kilkudziesięciu lat i myśleć o pewnych latach, które nastąpią. Prezydencja jest jakby niewątpliwie uwieńczeniem, sklamrowaniem wielkiego projektu, z jednej strony projektu Unia Europejska, ale z drugiej strony dla mnie, Polki, to jest ważniejsze, projektu politycznego, przemian społeczno-gospodarczych, które się udały, które zwyczajnie się udały. Jak dzisiaj spotykam, mogę to <laughs> powiedzieć, malkontentów, osoby, które zapytają, nic nam Unia nie dała, to ja stojąc w tym miejscu, będąc aleksandrowianką, powiem, że jest to nieprawda. I nie mówię o tym jako polityk, tym bardziej byłoby to pewna niezręczność jako polityk opcji rządzącej, ale mówię to jako mieszkanka Aleksandrowa, gdzie pamiętam to miejsce, ten park z lat 90., gdzie pamiętam urząd, gdzie pamiętam krańcówkę tramwaju 44, gdzie pamiętam, jak wyglądały szkoły. Nie ma żadnej przesady, że był to ogromny skok cywilizacyjny. I jeżeli dzisiaj słyszę narzekania, a co gorsza słyszę, jak to kiedyś się fantastycznie żyło, to raczej patrzę na to z pobłażaniem. Grupą tak naprawdę społeczną, która, nie chcę powiedzieć, że ma prawo do narzekania, ale która ma inny ogląd sytuacji, to jest pokolenie młodych ludzi, takich jak pan redaktor czy inne młode osoby, z którymi jestem na co dzień, bo te osoby nie pamiętają tego, co było w latach przed 89 rokiem, bo nie mogą pamiętać całej kompleksowej, globalnej polityki i rzeczywistości, w której byliśmy, a z drugiej strony otwartość granic powoduje, że oni widzą, jak funkcjonuje dobrze, mocno postawiona Europa i oni też chcieliby żyć w takich warunkach. Ta prezydencja wypada w bardzo interesującym i pewno niepokojącym okresie, bo przecież to jest czas kryzysu gospodarczego, to jest czas zmian w północnej Afryce, to jest czas strefy Schengen. Można mnożyć te wszystkie zjawiska niebezpieczne, ale tym bardziej ten wizerunek, ten prestiż, jaki w tym momencie, jakiego doświadczyliśmy i będziemy doświadczać. Powiem tak, że mamy okres wakacyjny, chociaż aura na to nie wskazuje i kiedy myślę o południu, ciepłym południu Europy, które na dzień dzisiejszy też się boryka z ogromnymi problemami, to wierzę, ufam i mam podstawy do tego, bo takie są dane, twarde dane gospodarcze, że idziemy w zupełnie innym kierunku. Idziemy na północ Europy. Naprawdę to jest kwestia lat. Jeśli ja nie dożyję, to młode pokolenie na pewno, kiedy będziemy w czołówce najlepszych krajów europejskich, na które moje pokolenie, tak jak młodzi ludzie, patrzyło kiedyś jak na kosmos.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.